Siemaneczko, z tej strony misssims, witam Was już w drugim dniu naszego Vlogmasa Simsmasa. Jak widzimy, miasteczko pogrążone jest jeszcze we śnie, w nocy spadło jeszcze więcej śniegu, także jest naprawdę fajna zimowa atmosfera. I tymczasem przyjrzyjmy się, co robią nasi simowie. Laura w świeżo zrobionej sypialni, bo pamiętacie, wczoraj się tym zajmowaliśmy, jeszcze sobie śpi, dlatego że o godzinie siódmej idzie do pracy. A co robi Felix? Zaraz wam powiem. Aha, właśnie. Ponieważ wiecie co, tak troszeczkę o tym myślałam, o tym naszym kalendarzu tutaj skarpetkowym, że każdego dnia będą robili jakieś zadanie, że wydaje mi się, że byłoby też super, gdyby włączył się do tego Felix. Także dzisiaj to on otworzy skarpetkę numer dwa. Zobaczymy, jakie zadanie będzie tam dla niego przewidziane. I uwaga, tak sobie pomyślałam, że w związku z tym, że Laura idzie dzisiaj pierwszy raz do pracy, byłoby bardzo miło z Feliksa strony, gdyby wykonał dla niej jakieś właśnie jedzenie. I to będzie właśnie dzisiejszym zadaniem do wykonania dla Feliksa. Przygotuj jedzenie na wynos dla kogoś, kogo kochasz. No to to od razu wiadomo, że chodzi tu o naszą Laurę. Także zróbmy może to przez podaj śniadanie. Co sobie Laura mogłaby zjeść podczas swojego pierwszego dyżuru w szpitalu? Pomyślmy. Może jajecznicę z bekonem? Właściwie bardziej pewnie sałatkę owocową, bo jajecznica z bekonem na zimno raczej nie będzie smaczna, także może przygotuj jej sałatkę owocową na szybko. Zobaczymy, w jakim stanie jest Laura przed swoją pierwszą pracą. No nie najgorszym, będzie musiała rano tylko coś zjeść, ale właśnie tym zajmiemy się tutaj może, jak Feliksowi uda się coś przyrządzić, potowarzyszmy mu, zobaczmy, jak mu idzie. Wydaje mi się, że Felix po raz pierwszy w życiu ma chyba w ogóle jedzenie w ręku, chociaż właściwie nie jestem pewna, czy on kiedyś nie gotował w rodzinnym domu Laury, kiedy zajmował się prowadzeniem tego domu. Chyba tak, także chyba aż takich podstawowych umiejętności gotowania mu nie brakuje. Jak widzimy, siekamy tutaj jakiegoś arbuza, tutaj jabłka, także to będzie naprawdę taka, wiecie, wypasiona jakby sałatka. Oj, coś tutaj się rozpoczęła telewizja, telewizyjna premiera sezonu. Ej, wiecie co, właśnie mi się przypomniało, że miałam się zająć na dzisiaj tym kalendarzem. Wybaczcie mi, jeszcze tego nie zrobiłam. Także tutaj, no niech to sobie na razie wisi. Powiedzmy, że oni dzisiaj po pracy już razem usiądą. Jeżeli uda nam się zarobić może na jakiś telewizor, bo na razie tutaj, jak widzimy, wszystko jest jeszcze popakowane. I może obejrzą sobie razem jakiś świąteczny film, ale właśnie to wszystko zależy od was, czy zarobicie na tyle, żeby było nas dzisiaj stać na telewizor. Także na tym etapie ciężko jest mi to przewidzieć. Lauro, ty za chwileczkę idziesz już praktycznie do pracy, także mogłabyś pomału wstawać, zacząć od toalety i potem zejdziesz na dół i zobaczysz, że twój mąż przygotował dla ciebie śniadanie na wynos. Zaraz to zresztą szybko spakujemy, żeby nie zapomnieć, żeby jego tutaj praca nie poszła na darmo. Trzeci poziom gotowania. No to jak widzimy, Felix nie jest aż na takim podstawowym poziomie, tak jak myślałam właśnie, już coś tam o gotowaniu wie, co nieco, ale lepszy rydz niż nic. I uwaga, pokaż, jak wygląda twoja sałatka, tylko nie wysyp wszystkiego, bo to byłoby straszne. Aha, w ten sposób, dobra, nie zajadaj tej porcji, bo zjeść razem raczej niestety nie zdążycie. Bardzo mi przykro. Czemu schowałeś do lodówki? Ja bym chciała, żebyś zrobił to w ten sposób, że zapakuj na wynos, proszę bardzo.
Pyk. I gotowe, pojawia się torebeczka. Felix wykonał swoje kalendarzowe zadanie. Co się stało? Aha, jest mu zimno. Właśnie, musimy tutaj pomyśleć o jakimś ogrzewaniu, ale powiem wam szczerze, że się troszeczkę boję o koszta. A gdzie jest to jedzenie? Gdzie on je schował? Ej, no weźcie. Dobra, to zrobimy to inaczej. Może tak, Lauro, chodź, podejdź tutaj sobie sama. Zobacz, twój mąż zrobił dla ciebie sałatkę. Wstał szybko specjalnie, żebyś miała co zjeść i weź sobie po prostu zapo- schowaj porcję do wyposażenia. Zrobimy to w ten sposób, bo tutaj gra chyba wygenerowała mi jakiś błąd, bo nie widzę nigdzie tutaj tej sałatki. Może w lodówce będzie? Więcej opcji otwórz, pokażcie. Nie, tam jest tylko to, co on schował. No nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Ej, Lauro, szybko, bo nie zdążysz, będzie nam bardzo przykro. Słuchajcie, dziewięć minut, nie wiem, czy ona zdąży tutaj w ogóle dojść, bo dom jest naprawdę duży. Także może ja sobie pozwolę to zrobić w ten sposób, że żeby nie było, ja sobie tą porcję tutaj, o, bo całość, o weź całość, postawisz dzisiaj w tym, w szpitalu jedzenie od twojego męża, że on przygotował dla wszystkich <laughs> doktorów przykładowo. Słuchaj, może jeszcze uda tutaj ci się skraść mężowi całuska. Czekajcie, więcej romantyczne pocałuj, podziękuj mu po prostu za to, że przygotował dla ciebie śniadanie, bo było to bardzo miłe. Z jego strony widzimy, też ci jest zimno, przysięgam, zajmiemy się ogrzewaniem. Koszty prądu wtedy naprawdę niesamowicie wzrosną. Laura zaczyna swoją zmianę w szpitalu, pierwszą. Czy Laura ma pójść do pracy sama, czy chcesz pójść z nią? Idziemy z nią, oczywiście czekaliśmy na to, jestem ciekawa, jak ją wystroją. Mam nadzieję, że w razie co uda mi się zmienić, bo chciałabym, żeby ona wyglądała, wiecie, tak na taką elegancką panią doktor. I tymczasem widzimy się w szpitalu. A więc to już właśnie dzieje się to wszystko na naszych oczach. Laura studiowała cztery długie semestry właśnie tutaj po tą chwilę, żeby po raz pierwszy przekroczyć próg szpitala jako pani doktor. Jak wiemy, nie rozpoczynamy tego od początku tej przygody, dlatego że właśnie ze względu na swój dyplom jesteśmy już na poziomie szóstym. Także tutaj od razu mamy troszeczkę bardziej zaawansowane zadania i właściwie może to i lepiej. Słuchaj, co my tutaj mamy cię do zrobienia? Pobierz próbkę tkanki pacjenta, prześwietl pacjenta aparatem i prowadź badania, aby uzyskać diagnozę. Jak widzimy, pacjenci już tam sobie siedzą, czekają na nas, ale na dzień dobry, Lauro, myślę, że byłoby dobrze przywitać się z ludźmi, z którymi będziesz pracowała. Także tutaj poznamy teraz pana Miłosza Pakułę. Szkoda, że tutaj nie możemy szpitala remontować, bo byśmy tutaj też oczywiście postawili jakieś choinki, inne świąteczne motywy, bo wydaje mi się, że im ładniej jest wkoło, tym szybciej nasi pacjenci by po prostu zdrowieli. I uwaga, witamy się tutaj z panem. O, tutaj szła chyba kolejna jakaś pani, poczekajcie. Ty jesteś panią doktor Maria Piętka, po, przywitajmy się z nią. A jak my się nazywamy w ogóle? My jesteśmy doktorem. Aha, czyli ta pani jest na równi z nami, tylko podejrzewam, że tutaj od dawna pracuje, wiecie, doskrobała się po łyżeczce, a my od razu pyk z marszu dostaliśmy taki awans ze względu na swoją po prostu wiedzę. Dobra, przywitaliśmy się tutaj z naszymi współpracownikami. Mam nadzieję, że jeszcze znajdziemy potem czas, żeby może sobie z nimi właśnie na przerwie zjeść sałatkę przygotowaną przez Feliksa. I teraz musimy pomyśleć, od kogo tutaj zaczniemy. Czy zaczniemy od strony, czy może, nie wiem, jeżeli są dzieci, to od dzieci, albo od osób starszych. Tutaj siedzi Penny.
Zobaczmy, kogo mamy tutaj na tej kozetce. Tutaj siedzi pan Ran- Rangi, tu siedzi pani Liberty i tutaj mamy jeszcze panią, e, panią panie. <laughs> Wydaje mi się, że ta pani jest w ciąży? Nie, ale zobaczcie, ma jakieś takie kropki. Słuchajcie, zajmijmy się może nią, bo się boję, że to może być choroba zakaźna i za chwilę przykładowo obejmie cały szpital. Także zacznijmy od tej pani. Zbadamy ją, proszę tutaj, pobierz próbkę tkanki. Podejdź tutaj, Lauro. Idziemy tam, widzieliśmy, pani chyba kaszlała. Musimy zwracać uwagę na takie objawy, dlatego że wiem, że ktoś gdzieś kiedyś w internecie miał umieszczone, jak szybciej diagnozować pacjentów właśnie obserwując ich tutaj objawy. Ej, czemu nam skreśliło? Ja skreśliłam tylko, żebyś z nimi nie rozmawiała. Słuchaj, podejdź tutaj może na początku. O, proszę bardzo. I wtedy tutaj od razu raz jeszcze zbadaj, pobierz próbkę tkanki. Oczywiście zobaczymy, jak ci pójdzie. No, twój strój nie jest zbyt rewelacyjny, postaram się to jakoś pozmieniać. Wiem, że kodami chyba idzie zmienić. O, pani kaszle. I uwaga, pobieramy tutaj próbkę tkanki. Uda nam się jej nie zniszczyć. Udało się, Lauro, jesteśmy z ciebie zadowoleni. Analizuj próbkę. Dobrze, słuchaj, wiesz co, możemy teraz najpierw skierować panią na badanie rentgenowskie i po drodze potem wracając. Co tu się stało? Ty potrzebujesz do toalety? Nie, jest głodna, ale pojawił się jej, pojawiła się jej toaleta. Myślę, że widzieliście. Pozwolę sobie troszeczkę ściszyć, bo nie słyszę swoich myśli. Znowu nam tutaj skreśliło. Ejże, nie mów, że ten szpital ma jakiś błąd. No, jak widzicie, chyba ma. Okej. Słabo. A możemy po prostu tutaj kliknąć na to? I badanie? Nie, skalibru jest tylko... Ej, i dziecko tymczasem przyszło. Oczywiście dzieckiem też postaramy się zająć. Na badanie rentgenowskie. No, coś nam z tą panią, z tym badaniem rentgenowskim nie idzie, także może zajmiemy, zajmiemy się teraz tutaj tą e, badaniem tej próbki, której, którą oni pobraliśmy. Podejść tutaj, Lauro. Jak widzimy, pani doktor też się chyba właśnie tym zajmuje. E, jesteśmy dzisiaj w pracy do godziny siedemnastej. Możemy sobie ewentualnie dwie godziny przedłużyć. E, podejrzewam, że co jakiś czas będziemy z tego korzystali, ale ogólnie bym nie chciała, dlatego że chciałabym, żebyśmy mieli czas na przygotowanie domu do świąt, na upieczenie wszystkiego, wiecie, zrobienie listy zakupów i tak dalej. A to jednak no troszeczkę jest zajmujące, także chciałabym, żeby Laura owszem skupiła się na karierze, ale żeby nie stała się karierowiczką, żeby pamiętała o swoich priorytetach, którą stanowi jej rodzina. Zobaczcie, dużo dzieci przychodzi. Czyżby w szkole była jakaś epidemia? A może jakiś trudny sprawdzian i kombinują, jak się z niego tutaj wydostać. No zobaczymy, zobaczymy. Laura na razie cały czas analizuje próbkę, sobie troszeczkę pozwolimy przyspieszyć. Jest głodna, będziemy musieli zrobić przerwę na jedzenie. Co tutaj się pokazuje Feliksa? Felix, słuchaj, wiesz co? Właściwie idź do pracy, bo stąd nie będziemy mogli tutaj tobą kierować. Ej, czekajcie, udało nam się ukończyć badanie. Wyniki zdecydowanie wskazują, że pacjent jest nosicielem jakiejś choroby zakaźnej, widzicie? Mówiłam wam, że musimy na to właśnie zwrócić uwagę, że tutaj chyba coś się będzie działo. Ej, facet nam zajął komputer, ale my go bardzo potrzebujemy, także ja sobie pozwolę troszeczkę oszukać i go zresetować. Dzięki bardzo, bo musimy zarejestrować wyniki.
Analizy próbki. Podejrzewam, że może musimy ostrzec, wiecie, inne szpitale, że jest choroba zakaźna i może dopadać innych simów, także nasz szybciutko to zróbmy, albo po prostu mamy taki elektroniczny dziennik pacjenta i musimy wprowadzić tą informację tutaj o tej chorobie właśnie do takiego dziennika, żeby potem mieć szybki dostęp do jego danych. Także ciężko jest mi powiedzieć tak naprawdę, po co to robimy. Dobra, Lauro, od razu wracamy do tej pani. Aha, czemu ta pani teraz stoi? Wiecie co, a może nie możemy jej wziąć na to badanie, bo ona jest w ciąży? Mogłoby tak być, jak myślicie? Spróbujemy raz jeszcze z tym badaniem rentgenowskim. Teraz jak tutaj już ona wstała i my wstaliśmy, może nam się uda. Mamy pobrać kolejną próbkę tkanki. Możliwe, że wiecie, zlecili nam, żeby sprawdzić, czy ta choroba zakaźna się gdzieś tutaj nie rozwija. Może też tak być. Wydaje mi się, że ona jest w ciąży i przez to nie może... A nie wszyscy stoją. Okej, dobra, słuchajcie. Nie pościel łóżko, ale przyjmiemy tą panią z powrotem na kozetkę lekarską. Proszę bardzo, pani się położy, pani odpocznie. Zbadamy panią, sprawdzimy temperaturę. Zobaczymy, osłuchamy ją może i dowiemy się czegoś więcej o jej chorobie. Słaba diagnoza, nie, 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 słabe diagnozy nas nie interesują. Zbadaj, prześwietl jej ciało. E, potem tutaj jeszcze zajrzyj do oczu, zobaczymy, co tam się dzieje. I tutaj te wszystkie opcje, które możemy skorzystać bez tego badania rentgenowskiego, żeby po prostu postawić tutaj jakąś diagnozę. Pojawia się opcja przyzwoitej diagnozy i mamy trzy opcje. I teraz tak, pieczenie w brzuchu nie, bo ta pani na pewno nie wymaga tutaj naszej operacji. Ewentualnie może to być właśnie tutaj lamia, grypa albo zimne dreszcze, tylko wolałabym pierwszego dnia się nie pomylić. Także słuchajcie, kontynuujmy, zbierzmy może wywiad, co tutaj jej dolega, zajrzyjmy jeszcze do uszu i zobaczymy, czy coś nam odpadnie, żebyśmy mogli tutaj podjąć dobrą decyzję. Uwaga, zobaczcie, jak ją prześwietla na wylot tak naprawdę. Ale Laura, jakie skupienie! Szansa na przyzwoitą diagnozę, super. Zobaczymy, czy już mamy jakieś mniej opcji. Nie, nadal te trzy. No wiecie co, będziemy musieli naprawdę strzelać, a jak źle wybierzemy? No dobra, słuchajcie, musimy podjąć ryzyko i podjąć tutaj jakąś decyzję, co tej pani może być. Przyzwoita diagnoza, lamia grypa czy zimne dreszcze. Mi się wydaje, że przy lamie grypie oni się tak dziwnie śmieli, ale już nie pamiętam. Naprawdę długo nie grałam tutaj w bycie lekarzem. Słuchajcie, weźmy jej zimne dreszcze, chociaż nie widzę, żeby miała zimne dreszcze. Kurczę, już sama nie wiem. No dobra, za późno, już wydajemy tutaj osąd na nią. Za chwilę podamy jej lekarstwo, lecz schorzenie pacjenta, no zróbmy to, ale nie jestem cały czas pewna. Poczekajcie więcej. E, lecz pacjenta, zaszczep przeciwko zimnym dreszczom i uwaga, skupmy się, zobaczymy. Lauro, trzymamy kciuki, że nie zrobiła się krzywdy i uwaga, o nie! O nie, nieskuteczne leczenie, źle. Zobaczcie, ta pani zemdlała. O nie, nie wygląda lepiej po przyjęciu zastrzyku. Diagnoza, jaką wystawiła Laura, była nieprawidłowa, co będzie miało wpływ na ocenę jej pracy. No tak się staraliśmy, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, a i tak nie wyszło. Ups. Niezbyt dobry początek, Lauro. Słuchaj, wiesz co?
Ja wiem, że nawet nie jesteś w połowie swojego dnia pracy, ale myślę, że po takim wydarzeniu chciałabyś chwileczkę tutaj w samotności usiąść i odpocząć. Także chodź, zaprosimy cię, żebyś sobie coś zjadła, pomyślała o tym wszystkim, co się wydarzyło. Słuchaj, nie bierz sobie tego do siebie. Lekarze też się niestety mylą, także się proszę bardzo nie przejmuj. Weź sobie tutaj proszę jedzenie, które zrobił dla ciebie twój mąż. Zostaw na środku, jakby te inni współpracownicy mieli ochotę. Zresztą poczekajcie, może sobie ich na chwilę dodamy do grupy. Nie wiem, czy w szpitalu jest to możliwe, ale spróbujemy. Niech cały przy-, szpital weźmie sobie przerwę. Nie da się tutaj niestety dołączyć do grupy. No nic, także po prostu jak będą chcieli, niech się częstują. A ty zjedz sobie, odpocznij, zbierz myśli do kupy, bo za chwileczkę przyjmiemy kolejnego pacjenta. Nie skupiaj się na porażkach, skupiaj się na tym, że tam jeszcze czeka chyba pięciu simów, których, którym trzeba pomóc. I ty oczywiście się tym zajmiesz, także się naprawdę nie przejmuj. Zobaczymy, o, widzicie, jak sałatka od męża tutaj fantastycznie na nią wpłynęła. Myślę, żebyś mogła wysłać do niego es em es a, pochwalić go, że zrobił taką dobrą sałatkę. Wyślij es em es a na szybko i wracamy tutaj pomału do pracy. Czy możemy tą sałatkę schować do lodówki, żeby się z niej zniszczyła? Tu chyba niestety lodówki nie ma. Miejmy nadzieję, że to inni zjedzą, zanim zacznie śmierdzić, bo naprawdę byłoby nam szkoda. I okej, patrzymy na pacjentów raz jeszcze. Ta pani nadal tu śpi, zemdlona, słabo. Myślę, że teraz tutaj może wybierzemy wedle kryterii, kto jest najstarszy. Tutaj jest najstarszy pan, także może podejdziemy do niego, bo dzieci, jak widzimy, nawet jeszcze nie zostały przyjęte. Wiem, że my powinniśmy ich przyjmować, ale skupmy się na pacjentach, jakich mamy. Także tak, skierowanie, przyjmij pacjenta na kozetkę i spróbujemy z tym panem zrobić tutaj właśnie to prześwietlenie aparatem rentgenowskim. Może nam się uda. Co tutaj się pojawia? Odpowiednie podejście do pacjenta, dro-, dobra diagnoza. No to jest chyba jakaś pomyłka, bo niestety nam nie poszło zbyt dobrze i jak widzimy, ocena pracy naprawdę de facto nam spadła. Ale Lauro, nie martw się, z kolejnym pacjentem masz znowu szansę i miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Przyjmujemy tutaj pana na kozetkę, pobierzemy od niego oczywiście od razu próbkę, także zbadaj pacjenta, pobierz próbkę tkanki. Ups, zbiliśmy próbkę tkanki, jak widzieliście, także no cóż, chyba nam naprawdę nie idzie zbyt dobrze. Spróbujemy raz jeszcze. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Lauro, skup się proszę. I uwaga, mamy to, także fantastycznie. Spróbujmy z tym panem podejść na te badania rentgenowskie. I ty wracając, mam nadzieję, że uda nam się podejść do, na analizowanie próbki. Zobaczymy. Tak, tamta, tamta pani miała błąd przez to, że była w ciąży. Zobaczcie, ten pan idzie z nami od razu na badanie. Chodź, Lauro, szkoda czasu. Już jest naprawdę, zrobiło się po dwunastej, coraz później. Jak widzimy, właśnie przeprowadzamy badanie rentgenowskie. Pan sobie stoi. Miejmy nadzieję, że nie jest w ciąży, bo niestety... O, zobaczcie, widzieliście? Szedł mu dymek z uszu. Trzeba zwracać uwagę na takie właśnie syndromy, żeby potem wiedzieć, jaką postawić diagnozę. E, wracając do tego, że mam nadzieję, że pan nie jest w ciąży, bo w Simsach jest to możliwe. A jednak takie badanie rentgenowskie dla simów w ciąży w ogóle po prostu byłoby bardzo, bardzo szkodliwe.
Także miejmy nadzieję, że pan w ciąży nie był. Yy, właśnie dlatego, dlaczego ta pani z nami po prostu tutaj nie przeszła. Dobra, ten pan sobie sam pójdzie na kozetkę. Ty w tym czasie podejdź tutaj, zanalizować jego próbkę, proszę bardzo, pobraną od pacjenta. Zobacz tutaj, co tutaj z tą próbką się wydarzyło. A on powinien sam przejść, przynajmniej tak zawsze było, a jeżeli nie, to potem tutaj go przyjmiemy raz jeszcze po drodze, bo szkoda, szczerze mówiąc, czasu, żeby go odprowadzać na miejsce. Wow, patrzcie na to. Tylko my pracujemy w tym szpitalu? Zobaczcie, jaka się robi kolejka, już pomijając fakt, że co ile tutaj jeszcze tych pacjentów jest. No, nieładnie. Tu jest ta pani, zobaczcie, oni sobie grają w komputerek i rozmawiają, zanim wzią- zamiast wziąć się tak naprawdę do roboty. Przez co tutaj, jak widzimy, nasi simowie mogą za chwilę zostać odsyłani z kwitkami, bo nie będzie komu ich leczyć. Co to się pokazało nam? Zdecydowanie wskazują, że pacjent jest nosicielem jakiejś choroby zakaźnej. Zobaczcie, znowu kolejna choroba zakaźna, także słabo. Dobra, ten pan na ciebie tutaj poczekał, także weźmy go od razu, przyjmijmy na kozetkę. Robisz się bardzo śpiąca. Lauro, serio? Przecież spałaś, w miarę się wyspałaś, nie rozumiem tego do końca. Uwaga, idziemy z nim tutaj. Zmierz temperaturę pacjenta. Oczywiście od razu się tym zajmiemy. Poczekajcie, sobie przybliżymy, żeby go widzieć. Przyzwoita, nie, nie, zbadaj, zmierz temperaturę, proszę bardzo. Zobaczymy, co nam wyskoczy za kolejne zadanie. O, wybuch nam prawie, widzieliście to? Ewidentnie będzie cierpiał na coś związanego chyba z gorącą głową. Jest chyba taka choroba. Czekajcie, przyzwoita. Spuchnięta potrójna groźba gwiazdy przed oczami. Myślę, że to będzie spuchnięta głowa, bo potrójna groźba to jest operacja, a to jest choroba zakaźna, czyli na nią na pewno operacji nie będziemy robili. Zbadaj pacjenta, weźmy sobie, prześwietl jego ciało, bo tutaj widzimy, że nam wyskoczyło takie zadanie. Zobaczymy, co tutaj Laura wykryje u pana. Słucha. On spokojnie stara się oddychać, jak widzimy, żeby jej nie przeszkadzać. Zajrzyj do oczu, oczywiście, proszę. Nie do uszu, nie do uszu, nie. Czekaj, już zajrzała. O, o. Jak to teraz będzie kolejne zadanie, to nie będziemy mogli tego wykonać, także brawo, misssims. Schrzaniłam to troszeczkę. Zaglądamy do uszu i uwaga, coś wiemy więcej? No, teraz mamy zajrzeć do uszu, no już nie zajrzymy. No wiecie wy co? Słuchajcie, zmierzmy mu jeszcze temperaturę raz jeszcze, chociaż chyba to już robiliśmy. Aha, i teraz mamy albo spuchniętą głowę, albo potrójną groźbę. Myślę, że to będzie spuchnięta głowa. Spróbujmy raz jeszcze postawić diagnozę. Miejmy nadzieję, że tym razem trafną. I uwaga, dajemy mu lekarstwo. Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało. Za pomocą zastrzyku. On się tutaj pomalutku kładzie. Pyk i tym razem, jak widzimy, sukces. Pacjent został wyleczony. Była skuteczna i schorzenie zostało wyleczone. Laura prawidłowo zdiagnozowała problem, poprawiając swoją ocenę pracy. No super, Lauro, rewelacja. E, słuchaj, teraz tutaj widzimy panią Penny, także może zacznijmy tutaj sobie od niej. Podejdźmy sobie do niej tak, zbadaj pacjenta, zajrzyj do uszu, żeby wykonać to zadanie, mimo że już tutaj mamy zaliczone, więc tak nie musimy się nad tym skupiać, ale może uda nam się pomóc jeszcze chociaż jednej właśnie tutaj pani Simce.
e, wyjść dzisiaj do domu w miarę zdrowym, także trzymajmy kciuki, że w miarę szybko tutaj nam pójdzie. Zaglądamy jej do uszu, ja lubię to, jak to tak się fajnie prześwietluje tutaj wszystko. Potrzeba więcej badań i testów, przyniosły interesujące wyniki, musi kontynuować prowadzenie badań i testów, aby postawić diagnozę. Dobra, prześwietl pacjenta aparatem rentgenowskim, no ale na wszystko będziemy robić rentgen. No wiecie wy co, słuchajcie, dobra, to zrobimy tak, skierowanie, najpierw tak, najpierw sobie pobierzemy może próbkę, dlatego że jak widzicie musimy tutaj, a nie, zarejestrować wyniki, czyli chodzi o to podobne, dobra, po prostu sobie pobierzemy ją, żeby w razie co mieć, spróbujemy może tutaj badać dalej, zrobimy tak, zmierz temperaturę, ignorujmy tutaj te zadania, może uda nam się znaleźć odpowiedź na podstawie tutaj tych kilku rzeczy. O, widzimy, boli ją chyba brzuch, robi jej się jakby niedobrze. Może nam się pokaże zaraz jakaś diagnoza, bo szczerze mówiąc, za każdym razem korzystać z rentgena to jest dla mnie przesada. No widzimy po minie, że coś tej pani na pewno ewidentnie dolega, dlatego że <laughs> czuje się chyba bardzo słabo, ale nadal nie mamy żadnej przyzwoitej do diagnozy, są tylko dostępne słabe. Zobaczcie, no nie chciałabym strzelać. Myślę, że to nie jest nic, co wymagałoby operacji, chociaż z drugiej strony ona dość często pokazywała ten swój brzuszek. Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć, wiecie co, no, wiecie co, no dobra, no weźmy ją na ten rentgen. Chociaż nie jestem do tego przekonana, żeby każdego tutaj praktycznie badać, no ale spróbujmy. Może de facto da nam tutaj jakąś odpowiedź, dlatego że wszystkie badania, które mogliśmy zrobić na kozetce, niestety nam zbytnio nie pomogły. Jak widzimy, Laura jest naprawdę w fatalnym stanie. Miejmy nadzieję, że sobie jeszcze poradzi. O, chyba się zacięła. A nie, idzie dalej. Pierwszy dzień w byciem lekarzem na pewno nie jest dla niej zbyt łatwy. Postawiła jedną błędną, ale też jedną dobrą diagnozę. I teraz prowadzi badania, żeby tutaj oczywiście pomóc tej pani jak najlepiej potrafi. Skończy się za godzinę. Czy chcemy zostać dłużej w pracy? Nie. Myślę, że nie. Nie jesteśmy ani w stanie, ani po prostu tutaj nasza Laura nie ma ochoty, bo dzisiaj myślę, że cały czas przeżywa tą złą diagnozę i chciałaby wrócić do domu, żeby wyżalić się w ramionach ukochanego, dlatego że myślę, że jest to dla niej dość obciążające. Kiedy ona teraz znowu pracuje, poczekajcie. Aha, jutro ma wolne. Także fantastycznie. Ach, tutaj mamy jej, patrzcie. Doktor to jest w ogóle nazwa całej kariery, a ona jest w chwili obecnej starszą pielęgniarką jedynie, a w kolejnym awansie będzie już lekarzem pierwszego kontaktu, czyli takim prawdziwym. Dziwnie, że starsza pielęgniarka może wydawać tutaj diagnozy i dawać, leka- dawać lekarstwa takie, wiecie, sama z siebie. Także wydaje mi się, że Lauro, nie musisz mieć do siebie żalu, to nie twoja wina, chociaż wiem, że chyba masz opcję skonsultowania się z doktorem, także może z tego powinnaś była skorzystać tutaj z tą panią. Zobaczcie, tutaj tak mi się przynajmniej kiedyś wydaje, że było coś takiego, że spytaj, czy... Ale to chyba jest na niższych poziomach, bo jak tutaj widzę, niestety tego nie mamy. Zrobiliśmy prześwietlenie, ale Laura ze wstydem przyznaje, że zupełnie nie rozumie wyników. Co?
Dobra, ja myślę, że to już na dzisiaj nam wystarczy. Lauro, słuchaj, idź sobie jeszcze do toalety, skorzystaj. Ta pani już tam pójdzie, już nie będziemy chyba jej męczyli żadnymi tutaj naszymi e, diagnozami, zwłaszcza, że jest słaba. Niech się zajmie tym, po prostu kolejna zmiana, zwłaszcza, że my za dziesięć minut i tak wracamy do domu. O, kichnęłaś, chyba jesteś chora, znowu jesteś przerażona. Musicie wiedzieć, że nasza Laura ma niestety telasofobię, która do niej co chwilę się tutaj pokazuje jej, przez co właśnie jej humor jest przestraszony. Aha, teraz nam tak, zakończyła nam pracę, wspaniale pracowała. Przyszłość z pewnością przyniesie awanse i zapewni zdrowie społeczności. Zarobione pieniądze, o ładnie udało nam się zarobić, super. Będzie może na telewizor, żebyśmy zdążyli jeszcze dzisiaj obejrzeć jakiś serial świąteczny. Trzymajcie kciuki, żeby nam się udało. I wróciliśmy. Myślę, że nasza Laura jedyne o czym marzy, oprócz oczywiście toalety, to schować się w ramionach swojego męża, którego niestety nie ma, bo jak widzimy, Felix jeszcze nie wrócił ze swojej pracy. Felix, o której ty do nas wrócisz? Weź mi powiedz, proszę. Też jesteś w słabym stanie, no fantastycznie o was dbam. Felix wróci o godzinie osiemnastej. Słuchaj, Lauro, także szybciutko skocz do toalety. Może uda ci się tutaj dojść, potem może przywitamy się z naszym małym Billim, który cały dzień był sam. Pokaż, Billy, co u ciebie? O nie, czekajcie, skreśliłam jej toaletę. Dobra, dobra, żartowałam, idź do toalety najpierw. Musimy tutaj jak najszybciej na dole zrobić jakąś toaletkę, bo jak widzimy naprawdę na razie, no jest jej po prostu trudno. Zwłaszcza, że świeżo wróciła z pracy w dość słabym stanie, nie zdążyła chyba skorzystać z toalety w, to, w, w szpitalu. Może ktoś po prostu był, albo no po prostu czas pracy jej się skończył i tej gra przekierowała ją z powrotem. Okej, udaje nam się skorzystać z toalety na czas, bez wpadki pęcherzowej. Także słuchaj, Lauro, no póki tutaj męża jeszcze nie ma, e, spróbujesz tutaj może podejść, posprzątamy troszeczkę kuchnię po waszym śniadaniu i wyjmiemy coś na obiad. Wiem, że wczoraj robiłaś rybkę, która jeszcze dzisiaj powinna być dobra, także może właśnie tutaj przy rybie opowiecie sobie, jak minął wam dzień. O, czekajcie, Felix też już zdążył wrócić z pracy, także super. Postawimy tutaj wam rybę, zjedzcie sobie razem, proszę bardzo, weź porcję, ty też od razu siadaj, weź porcję. Co za pracowity dzień, Felix wrócił do domu, zarobił siedemset dwadzieścia. Ej, no super, cieszę się bardzo, także pomału zbiera się tutaj jakieś już, e, pie-, jak, zbierają się jakieś pieniążki, za które może za chwilę kupimy im tylko jakąś prowizoryczną kanapę i telewizor, żeby mogli tutaj sobie usiąść i obejrzeć ten program telewizyjny, który będzie, miejmy nadzieję, świąteczny. O, Laura, jaka wykończona idzie, widzicie to? Biedna. Ewidentnie ten dzień w szpitalu chyba nie spełnił do końca jej marzeń i oczekiwań. Felix tutaj już idzie na rybkę też. Mam nadzieję, że podoba się tutaj wam ich kuchnia. Dajcie znać, jak widzimy za oknem znowu pruszy śnieg, ale pięknie. A jak u was? Spadł już śnieg? Macie śnieg? Dajcie znać w komentarzach. U mnie za oknem jest biało, ale widzę, że już pomału niestety zaczyna topnieć, także mam nadzieję, że tutaj jeszcze śnieg się pojawi, bo wiecie, no zimą śnieg powinien być, tak przynajmniej uważam. Dobra, siadajcie razem, zjedzcie, porozmawiajcie sobie tutaj. E, rozmawiaj, nie narzekaj, może poczekajcie. Znajdźmy jakiś temat, o czym byście mogli tutaj rozmawiać. Udziel porady me-, medycznej, może nie, Lauro, dziś już wróciłaś z pracy, już nie zajmujmy się tylko pracą. Entuzjazmuj się posiłkiem, doceniajcie, że chociaż możecie sobie razem zjeść, usiądź sobie, czemu stoisz? Ja tutaj sobie schowam ten talerz do pomycia, proszę bardzo. Nie chcę coś chyba usiąść koło niego.
Uwaga, Felix już skończył jedzenie sam, chyba pójdzie pomyć. Zobaczcie, a nie, chcieli się przywitać całuskiem po ciężkiej pracy. Miło jest wracać do domu, gdzie ktoś na ciebie już czeka. Wydaje mi się, że każdy z nas ch- chciałby tak wracać. Uwaga, zobaczcie! Hej, mam dla ciebie specjalny prezent. Cieszę się, że mieszkam tak blisko kogoś miłego i przyjacielskiego. Chcesz zobaczyć, co to? Przyszła nasza córka tutaj, Felicja. Słuchaj, Felicjo, oczywiście wchodź, zwłaszcza że na dworzu, jak widzimy, jest lodowato, także tym bardziej pakuj się do środka. Zaproś ją do środka. Ja wiem, że wy jesteście w słabym stanie, ale chociaż na chwileczkę tutaj z córką chwileczkę porozmawiajcie. E, pokaż się, Lauro. No jak zjesz, to mogłabyś tutaj właściwie zawołać Bilego, zobaczyć co u niego. Chyba sobie hasa na dworzu. A co ty jesteś taki smutny? Co to by się wydarzyło? Dziwne. Okej, Felicja, dla ciebie rybki już niestety nie mamy, bo zjedliśmy wszystko, ale mam nadzieję, że nie będziesz miała nam tego za złe. Porozmawiajmy tutaj z tobą. Weź sobie może tak przyjazne, entuzjazmuj się posiłkiem, czyli powiedz, co dobrego zjadłeś, co dla niej nie starczyło. Myślę, że byłoby to niegrzeczne, także weź entuzjazmuj się może botaniką, czyli twoją życiową pasją. Tutaj jak widzimy, Laura chyba właśnie też już rozmawia ze swoją córką. W sumie mam z głowy wszystko, co było tu do zrobienia. Może zostanę jeszcze przez chwilkę, co ty na to? Zobaczcie, ma dla nas jakiś prezent. Ciekawe, co w tym prezencie będzie. Zaraz sobie otworzymy. Wygląda jak jakiś dżem, bo chyba tutaj się ucieszyliśmy. Typowa babeczka waniliowa. Dziękujemy ci bardzo, Felicjo. E, bardzo miło z twojej strony. Weź proszę potem może yy, ożywioną. Zapytaj, jak minął jej dzień. O, chwileczkę porozmawiajcie. Felix, pokaż, czy ty jesteś w lepszym stanie niż Laura? Chyba niestety nie. Bo tutaj widzimy, Billy schował się pod stołem, a ja chciałabym, żebyście to oczywiście poświęcili mu troszeczkę uwagi. Spytaj się, co się stało, a widzimy tymczasem chyba Laura leci niestety z nóg. Ten dzień był bardziej wymagający niż moglibyśmy przypuszczać. Także wiecie co, ja myślę, że oczywiście niech Felicja sobie zostanie, bo zobaczcie, jak magicznie się zrobiło, jak sobie siedzi ich córka przy ich stole, w ich nowym domu, wspólnym domu, a za oknem pruszy śnieg i to chyba coraz bardziej. Także Laura, także Felicjo, wprawdzie nie mamy jeszcze kanapy, zaraz może uda mi się kupić. O, patrzcie, on też spadł! On też padł. Darujemy sobie dzisiaj tą telewizyjną premierę sezonu. Zresztą ja tak trochę by to potrwało, zanim ja bym tutaj ten remont zrobiła. Wydaje mi się też właściwie, że nie będziemy remontowali każdego dnia tutaj tego domu, tylko przykładowo ustalimy sobie takie progi dochodowe, że jeżeli nasi simowie zarobią dziesięć tysięcy, ja rozpocznę remont, potem kolejne dziesięć i kolejny remont, dlatego że to byłoby bez sensu, żebym ja co odcinek tak naprawdę coś tutaj remontowała w tym domu. Słuchajcie, no cóż, myślę, że to będzie dobry moment, żebyście poszli spać. Nie wiem, czy udało wam się tutaj porozmawiać z psem. Jak widzimy wody, no wiadomo, w Simsach nie ma wody, ale wyobraźmy sobie, że to jest woda, woda on ma. E, zawołajmy go może na jedzenie, niech on sobie coś zje, może poczuje się lepiej. I myślę, że ja położę was już po prostu spać, bo ten dzień był dla was wyczerpujący. Ja wiem, że jest dopiero dwudziesta, ale zważywszy na to, że byliście w pracy, to dla was to jest tak, jakby było dużo, dużo później. Także jak tylko od razu się ockniesz, Felix, Felix, Idźcie już po prostu do swojej sypialni, żeby troszeczkę tutaj popracować nad swoją energią. Ale nie, poczekaj, Lauro, poczekaj. Nie, nie wchodź jeszcze do łóżka. Słuchajcie, no kto to widział, żeby w, po szpitalnych zarazkach nie wziąć prysznica najpierw? Halo, idź się najpierw wykąpać, potem weźmiesz się położysz. O, jak widzimy, właśnie na szybko bierze prysznic. No wiem, że jesteś wykończona, no ja to wszystko rozumiem, właśnie dlatego specjalnie wybrałam prysznic, a nie wannę, bo bałam się, że przyśniesz i zrobisz sobie krzywdę. Ale niestety, no nie można byłoby wejść do łóżka nie, wyko- nie wykąpa... nie wykąpając się, nie, ką- nie kąpiąc się, <laughs> przepraszam, nie kąpiąc się prędzej, jeżeli było się w szpitalu. Słuchajcie, ja myślę też, że to jest dobry moment, żeby zakończyć drugi dzień naszego Vlogmasa. Ja dziękuję Wam bardzo, widzimy się już jutro z naszą rodzinką, także do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam, misssims.